Jesteśmy Kołem Gospodyń Wiejskich w Małkowie, gminie Żukowo. Nasze koło liczy 14 osób. Reaktywowałyśmy się w 2003 roku. Wcześniej w Małkowie też istniało Koło Gospodyń Wiejskich, ale w okresie takim przełomowym jakby zaprzestało swojej działalności. Tak więc działamy już od 16 lat. Nasza działalność rozpoczęła się od turnieju kół gospodyń wiejskich, które właśnie zainicjowano w naszej gminie i od tej pory cały czas regularnie spotykamy się. Właśnie najczęstsze nasze spotkania są przed tym okresem turniejowym, bo wtedy się trzeba najwięcej przygotowywać. Oprócz tego bierzemy czynny udział w życiu całej naszej wioski. Pomagamy w organizacji pikników wiejskich, które są praktycznie co roku w naszej miejscowości. Też wspomagamy różne takie akcje jak Sprzątanie Świata, Dzień Seniora, Dożynki, też Dzień Dziecka czasami organizujemy wspólnie z sołectwem. Także naszych działań jest bardzo dużo i trudno też tutaj tak na prędce wszystkie wymienić. Jako Koło Gospodyń Wiejskich składamy wnioski do projektów różnych z funduszy zewnętrznych. Udało nam się zrealizować już 3 takie projekty. Czwarty projekt czeka na realizację, będzie miało to miejsce za tydzień. Pierwszy projekt zrealizowałyśmy w 2015 roku, który nazywał się Ścieżką Historii o Małkowie. I ten projekt zawierał ustawienie 5 tablic w różnych miejscach w naszej miejscowości i dotyczyło to głównie dziedzictwa kulturowego. Na tablicy znajduje się bardzo dawna nasza historia, też historia taka powojenna do współczesności. Na innej tablicy z kolei znajduje się krótki opis przyrody naszej miejscowości. Jest też tablica upamiętniająca wspomnienia uczestnika Marszu Śmierci. Te wspomnienia są zapisane właśnie na tej tablicy i jest też obelisk poświęcony Marszowi Śmierci, gdyż więźniowie z tego marszu przechodzili i nocowali w naszej miejscowości.
Obecnie zrealizowałyśmy projekt pod tytułem Stąd jesteśmy. Jest to kolejna tablica, na której znajduje się bardzo stara mapa Małkowa i też rzut, jakby taki plan majątku poniemieckiego, który tutaj w Małkowie był. No i w tej chwili właśnie przygotowujemy się do realizacji kolejnego projektu. Będzie to wieczór z literaturą kaszubską. Będziemy czytać w czasie tego projektu krótkie, takie śmieszne opowiadania Aleksandra Labudy. Chciałabym też jeszcze dodać, że był też jeszcze jeden projekt, który nazywał się Małkowo zatrzymane w kadrze. Te zdjęcia możemy tutaj zobaczyć. To jest stała wystawa właśnie na naszej wiejskiej świetlicy. I wszystkie te projekty zostały zrealizowane z myślą o 680-leciu Małkowa, które przypada właśnie w tym roku. Ponadto też wystąpiłyśmy do Fundacji Zaczytani, która przysyła nam książki do naszej takiej mini biblioteczki wiejskiej, można powiedzieć, która jest właśnie tutaj na naszej świetlicy. Teraz niedawno po raz czwarty otrzymałyśmy takie książki, które chcemy tutaj umieścić, które każdy może sobie wypożyczyć. No i tak pokrótce na tym polega nasza działalność. Wspieramy tutaj całe sołectwo, też można powiedzieć parafię, bo jak coś się dzieje przy parafii, to też bierzemy czynny udział, na przykład w Orszaku Trzech Króli, Dożynki, czy teraz w ubiegłym roku konsekracja była naszej świątyni, to też czynnie bierzemy udział, przygotowujemy. Nasza współpraca jest tutaj właśnie na terenie gminy, parafii. Myślę, że nikt nie narzeka, że jest dobrze, z nami się współpracuje. Uważam, że warto brać udział w takich projektach. Z początku jak pisałyśmy, to też nie przechodziły te projekty, bo to trzeba jakby dojść do wprawy, trzeba wiedzieć, co tam napisać, trzeba wiedzieć, jakich słów używać. Prawda jest taka, że opis danego zadania, które chcemy zrobić, jest punktowany i trzeba wiedzieć, w jakie tony uderzyć tak naprawdę. Tutaj myśmy się uchwyciły tego dziedzictwa kulturowego i ostatnie projekty nam przeszły, ale początki były trudne. No, wiele projektów odpadło właśnie z takich względów merytorycznych. Ale małymi kroczkami nie były to bardzo duże jakieś pieniądze, które dostałyśmy na te projekty. W tym pierwszym zupełnie projekcie, który nam przeszedł, że tak powiem, to też jedną tablicę dofinansowało nam sołectwo Małkowo, a jedną tablicę gmina Żukowo. Poszłyśmy do pana burmistrza ubiegać się o pieniążki, opowiedziałyśmy, jaki jest nasz projekt, że nam brakuje trochę pieniędzy, no i przychylność pana burmistrza pomogła nam w realizacji tego projektu w 100%. To, co sobie założyłyśmy, dzięki temu mogłyśmy to zrealizować. Także warto próbować.
Czasami mówię, naprawdę nie są to duże pieniądze, ale można coś dołożyć z własnych funduszy, żeby udało się zrealizować projekt. Na projekt Małkowo zatrzymany w kadrze, jest to z gminy Żukowo dofinansowane, dostałyśmy 500 zł, czyli nie jest to jakoś bardzo dużo, bo też zawsze jest poczęstunek na zakończenie takiego projektu, ale można coś z tego zawsze zrobić. W naszej miejscowości już większość to są mieszkańcy napływowi. Tutaj rdzenni mieszkańcy <laughs> to są na wyginięciu, można powiedzieć. I trzeba by jednak zatrzymać na takich stałych nośnikach jak te tablice naszą historię, żeby przekazać młodszemu pokoleniu, żeby temat druga wojna światowa to nie był temat taki jak nawadnianie Nilem w Egipcie, tylko że można to przeczytać tu na miejscu i patrząc na tą starą mapę, wyobrazić sobie mniej więcej tu, gdzie jest teraz boisko, gdzie ja kopię piłkę, tutaj stały te stodoły, w których oni nocowali. To jest dramatyczna historia i może ktoś się zatrzyma i poczyta i się zastanowi nad naszą historią. A poza tym też no, Małkowo jest jakby taką miejscowością jeszcze trochę na uboczu, gdzie nie ma wielkiego ruchu i bardzo dużo osób z okolicznych miejscowości, z Żukowa, też wiem, że z innych miejscowości, przyjeżdża tutaj na rowerach, biegają, uprawiają Nordic Walking i bardzo często widzę, że zatrzymują się i czytają tą naszą historię, przeglądają te tablice. Jest zawsze jakiś ten moment refleksji, zastanowienia się. Myślę, że to jest bardzo ważne i cenne, żeby to zachować po prostu dla następnych pokoleń. Bo tutaj jak się, też jest plac zabaw, rodzice przychodzą ze swoimi dziećmi, też bardzo często zamiejscowi. No jest tutaj coś takiego w tym miejscu, że przyciąga tutaj zamiejscowe osoby. I to zawsze tutaj stoi na miejscu, można to przeczytać, nie szukać nigdzie w książkach, bo na pewno nikt nie wpadłby na to, żeby szukać książkę o starej historii Małkowa z 1339 roku. No kto by o tym pomyślał, że coś takiego jest. A tu jest na miejscu, mogę sobie przeczytać, mogę się zastanowić. Są tam bardzo różne dzieje spisane. Myślę, że warto. Warto pracować, warto szukać, warto wkładać swój czas. Najwięcej czasu właśnie naszego to zabiera, no ale no ktoś musi to robić. <laughs> Myślę, że jak nie my, to kto, a też jest satysfakcja jednak z tego, że coś się zrobiło pożytecznego. Pozdrawiamy bardzo, zapraszamy do Małkowa, szczególnie na przejażdżki rowerowe. Małkowo leży bardzo blisko Żukowa, można sobie zaplanować trasę nawet z Trójmiasta. Wiem, że ludzie tutaj przyjeżdżają na wyprawy rowerowe. Są bardzo piękne tereny, jeszcze nie tak gęsto zaludnione, także zapraszamy bardzo serdecznie do Małkowa.